Ja również czuję spokój i tak bardzo pozytywne nastawienie nie tylko do tego turnieju, ale też teraz do przygotowań przede wszystkim. Więc wydaje mi się, że gdzieś ta siła duchu w nas jest, jakby bardzo patrzymy na to z takim optymizmem. Zdajemy sobie oczywiście sprawę, w jakiej grupie się znajdujemy, ale jedziemy tam pokazać się z dobrej strony i zdajemy sobie tego sprawę, że tylko jako drużyna grając przede wszystkim dobrze, dodając te indywidualności, które mamy, możemy coś fajnego zrobić na tym turnieju, więc jak najbardziej myślę, że faktycznie nie czuć tego balonika, który częstokrotnie był pompowany, ale my, niezależnie od tego, my tak musimy się skupić na tym, co mamy do zrobienia, jaka ciężka praca przed nami i jak najlepiej się przygotować, żeby w idealnym momencie ta nasza najwyższa forma właśnie z pierwszym meczem nadeszła i żebyśmy przede wszystkim grali to, co potrafimy i jak potrafimy grać najlepiej.